Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj piwo z browaru Olimp, browar kontraktowy Olimp i jest to piwo Hades. Hades, czyli Russian Imperial Stout. Bardzo ładna etykieta, bardzo ładna w ogóle, bardzo dobre wykonanie, tak? Polakowany, czy jeżeli to jest lak, wygląda to jak jakaś farba, tudzież biała czekolada. Bardzo dobra jakość etykiety, to nie jest papier, to jest taka etykieta z takiego satynowanego plastiku jakby. To słychać, jak to brzmi. Więc jakość etykiety jest naprawdę bardzo dobra. Ciekawy projekt. Mamy tutaj <clears throat> gościa trochę na jakiegoś gladiatora zrobionego, ale charakterystyczny jego atrybut pęk kluczy. Tutaj przy jakby promocji i przy tutaj na przykład takiej rzeczy jak IBU jest podane 66,6, takie jakieś skojarzenia a la piekło, a la szatan i tak dalej, one są kompletnie chybione. Dlatego, że Hades to nie był bóg zła w starożytnej Grecji, tylko to był coś a la święty Piotr, czyli to był ktoś, kto był takim strażnikiem zaświatów. Strażnikiem zaświatów i w tych zaświatach był zarówno raj w postaci pól elizejskich, jak i piekło w postaci Tartaru. I Hades jedynie pilnował tego, żeby nikt z tego piekła, przepraszam, z tych zaświatów, czyli ani z pól elizejskich, ani z Tartaru, żeby nikt nie powrócił na ziemię. Więc jakby przypisywanie mu jakichś satanistycznych skojarzeń jest chybione. Notabene był jednym z takich porządniejszych bogów, bo jedynie miał jeden romans z nimfą, która nazywała się Minte i za karę za ten romans jego żona Persefona zamieniła ją w miętę. Znaczy z niej powstała mięta. Natomiast tak poza tym był wierny, nie miał jakichś takich romansów jak Zeus czy jak inni bogowie. Nie uczestniczył też w On jest często też pokazywany w współczesnej jakby popkulturze jako właśnie jakiś koleś, który właśnie jest jakimś szatanem, ryje tam pod Zeusem. Ostatnio jestem katowany przez dzieci moje kreskówką Herkules, gdzie on tam jest najgorszym czarnym charakterem, notabene lekko świrem. Natomiast on w ogóle nie miał ambicji, żeby tam Zeusa gdzieś strącić, coś takiego, nic z tych rzeczy. Ale przejdźmy do piwa. Powiem tak. Russian Imperial Stout to jest mój ulubiony styl, więc to niedobrze dla Olimpu, dlatego że piłem naprawdę bardzo dużo piw w tym stylu i piłem najlepsze piwa na świecie, jakie po prostu uważam, że wypiłem w życiu, to w pierwszej piątce są z 2-3 stouty imperialne. Po drugie, co mnie martwi trochę, to się zastanawiam, czy jednak trochę tutaj nie przedobrzono. Otóż mamy skład. Woda, słody, Pale Ale, pilzneński, wiedeński, karmelowy 600, czekoladowy jasny, karmelowy 50, pszeniczny kara aroma. Ok, surowce niesłodowane, palony jęczmień. Ok. Chmiele, Zeus, Mosaic, Ahtanum, Fuggles, Experimental 366, Junga. Ok. Inne, mleko w proszku. Kurde, dlaczego mleko w proszku? Po co mleko w proszku? Dlaczego nie laktoza? Po to dodajemy laktozę do piwa, do milk stoutów, że laktoza to jest cukier wyodrębniony z mleka. Natomiast w mleku oprócz cukru są tłuszcze i białka. Na cholerę nam to w piwie. Nie rozumiem motywacji. Co kierowało piwowarem z Olimpu, że zdecydował się na mleko w proszku. Kruszane ziarna kakaowca, ok. Drożdże piwowarskie i papryczki chili. I tych papryczek jest od groma. Chipotle, Mulato, Adi albo Aji Amarillo, Pasilla de Oaxaca, Habanero, Bird's Eye. Jednym z głównych niebezpieczeństw przy warzeniu risa jest to, że będzie za ostry i że będzie niesharmonizowany. Że alkohol się nie ułoży, zwłaszcza że piwo było leżakowane 3 miesiące. 3 miesiące to nie jest długo. Taki ris mógłby leżakować pół roku, rok. Dlatego zresztą kupiłem dwie butelki. Notabene za to, że kupiłem dwie butelki, dziękuję bardzo Michałowi z Drink Halli, bo pewnie bym nie kupił. Ale dostałem gdzieś tam spod lady, także wielkie dzięki.
Więc moim zdaniem dodawanie papryczek to jest proszenie się o to, żeby piwo było za ostre, niezbalansowane, niesharmonizowane. No, ale dobra. W sumie jakby też bym robił risa na bogato, też robiłem, no ale papryczki akurat mi się wydaje, no nie wiem, jeżeli on będzie na tyle treściwy, żeby te papryczki nie przytłoczyły, będzie ok. Głosy są różne o tym piwie, generalnie raczej dominuje rozczarowanie. Ja piję je w temperaturze pokojowej. Zobaczymy, jak będzie. Mamy, mówię, tutaj to jest jakiś taki lak, ale to wygląda jak biała czekolada, ale za to się nie kruszy, więc spory plus. Spory plus, da się to odrywać, tak o. Spoko. Bardzo porządnie zrobione. No i próbujemy. No, dobry aromat. Czekoladowy. Trochę chyba takie papryczki czuję. Ale może już po prostu strach mnie <laughs> opanował. Dobra, Hades. Lejemy Hadesa. Piana dość obfita, beżowa, dobra. Barwa czarna, nieprzejrzysta, też bardzo dobra. Chmiel amerykański. Alkoholu w zasadzie nie wyczuwam. Wydaje mi się, że tutaj gra rolę temperatura. Myślę, że ci, którzy narzekali na alkoholowość, w aromacie szczególnie, bo widziałem takie recenzje, że w aromacie jest, a w smaku nie ma. Pili za zimne. No i czuję, już czuję po prostu, już mnie język świerzbi, że będzie ostre, że będzie gryzło w przełyk. Znaczy w przełyk, w język. Zdecydowanie chmielowy aromat. Trochę jakichś tam ciemnych słodów jest, ale prędzej bym powiedział, że to jest jakiś black IPA niż RIS. Brakuje mi tutaj słodów takich ciemnych, czekolady, kawy, tak na fest. Czuję już po prostu pieczenie w przełyku i to zarówno od alkoholu, trochę od goryczki chmielowej, a trochę od tych papryczek, jak mniemam.
Brakuje mi tu trochę gęstości. To jest piwo, które ma 25,2 stopnia plato, 11,1 alkoholu, więc nie jest tak tragicznie odfermentowane, więc powinno być treściwsze. Ja bym wolał taką konsystencję po prostu oleistą. Tutaj tego nie ma. Ono ma konsystencję bardziej porteru bałtyckiego niż takich risów mocarnych. Nie, ale jedyne, co mi w tym przeszkadza, to pieczenie w przełyk z tych papryczek. No ale skoro piwowar tak chciał, to mu się udało. Naprawdę, powiem szczerze, że myślałem, że będzie dużo, dużo gorzej po tych wszystkich recenzjach. Moja rada, pijcie to piwo w temperaturze otoczenia pokojowej, nie schładzajcie go. Tutaj jest napisane na etykiecie, zacznij tę degustację od 12 stopni. Za nisko, za nisko. 12 stopni to ja India Pale Ale piję. Powiem tak. Główne dwa mankamenty, ale to nie są jakieś rzeczy straszne. Trochę za mało ciemnych aromatów w aromacie, czyli czekolady, kawy, tego mi brakuje. Drugie pieczenie w przełyk tych papryczek cholernych. Poza tym jest całkiem nieźle, bardzo dobrze. Czekam z niecierpliwością na Risa z pracowni piwa. No i powiem tak. No smakuje mi lepiej niż Ris z Artezana. Smakuje mi lepiej, dlatego że tamten był dla mnie taki jakiś nijaki. No ten jest jakiś, może nie w taki sposób, jaki mi zależało, ale jest. Aromat jest strasznie ubogi. Ubogi. Bo już nawet tego chmielu nie czuję teraz. Już nic tu nie ma. Bardzo mało. Tak. Ris to jest bardzo aromatyczny piwa. Już w tej temperaturze to on po prostu bucha tym aromatem. A tutaj nic nie bucha. Cała para poszła w papryczki. Natomiast powiem tak, jak na 3 miesiące, tylko tutaj mówię, te papryczki są takim też alibi, bo trudno mi jest oddzielić, czy to jest pieczenie z papryczek, czyli tak jak chciał piwowar, czy to jednak alkohol mnie gryzie w przełyk trochę. No rozgrzewanie czuję ewidentnie, ale składam to na karb papryczek.
Z drugiej strony muszę też powiedzieć, że nie jest tak źle, jak myślałem z tymi papryczkami. Rzeczywiście one mnie pieką, ale da się to wytrzymać, tak? Nie jest to... Ja mam często tak, że po jakichś bardzo ostrych potrawach mam czkawkę. No to do czkawki jeszcze daleko. I konsystencja mogłaby być gęstsza. Mogłoby być gęstsze, bardziej czekoladowe. Ale naprawdę bardzo dobre piwo, bardzo dobry ris. Oczywiście no nie ma porównania z jakimś Imperial Biscotti Break czy z Blackiem, ale nie ma się też czego wstydzić. Jest to na pewno zyska na leżakowaniu. Myślę, że się ułoży, będzie mniej ostry, te papryczki też może zejdą, także z przyjemnością myślę spróbuję go za rok. Wasze zdrowie i brawo dla Olimpu. Chyba pierwsze piwo, o którym mogę powiedzieć, że no jeszcze chyba ten Hermes był w miarę niezły. Myślę, że piwowar może być z siebie zadowolony. Wasze zdrowie. Mała errata. Dopiero teraz, jak nagrywałem tą przebitkę do intro, bo nagrywam ją po degustacji, a nie przed, skumałem, że kolor tego laku koresponduje z kolorem piany. Brawo, dobry pomysł, naprawdę, podoba mi się. Lubię to. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo fajne piwo, bardzo fajny projekt. Gratulacje. To jest ostatnio w 100 pytaniach było takie pytanie, dlaczego Pinta ale Browar robią piwa bardzo dobre, a takie browary jak Olimp i Ursa nie robią. Ja odpowiedziałem, że to nie jest tak, że Pinta ale Browar nie robią piw przeciętnych albo wadliwych, ale chodzi o to, że oprócz tego robią piwa wybitne. Olimp do tej pory żadnego piwa wybitnego nie zrobił. To jest pierwsze, które może się pokusić o to, żeby je nazwać piwem wybitnym. W skali Polski myślę, że jest piwem wybitnym. W skali światowej <laughs> no jeszcze brakuje. Ale na pewno to jest krok w dobrym kierunku. Wasze zdrowie jeszcze raz. Zamiast tych papryczek to ja bym tam wiórów dębowych nawrzucał.